Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie informacji duszpasterskich. Rozpocznę od komunikatu księdza arcybiskupa. dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w katowickiej katedrze Chrystusa Króla miało miejsce niezwykłe spotkanie świętego Jana Pawła drugiego z chorymi i inwalidami pracy. Od wielu lat chorzy gromadzą się w maju na swojej pielgrzymce w Piekarach Śląskich. Również w tym roku, dwunastego maja, spotkamy się u Matki Bożej Piekarskiej w ramach archidiecezjalnej pielgrzymki osób chorych i niepełnosprawnych, aby uczcić wspomnienie wydarzenia sprzed czterdziestu lat. Zapraszam chorych całej archidiecezji do wspólnej modlitwy i do udziału we mszy świętej przed wizerunkiem Matki Bożej Piekarskiej Lekarki. Pielgrzymka odbędzie się przeddzień święceń prezbiteratu. Ośmiu diakonów przyjmie ten sakrament trzynastego maja o godzinie dziesiątej w katowickiej katedrze. Od dzisiejszej niedzieli diakoni rozpoczynają rekolekcje przygotowujące ich bezpośrednio do przyjęcia święceń. Diakonów polecam modlitwie całej wspólnoty diecezjalnej, zwłaszcza chorych. Równocześnie proszę, aby każde odkryte lub dopiero odkrywane powołanie było otoczone życzliwością i modlitewnym wsparciem.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla maturzystów na czas egzaminów i decyzji o wyborze drogi życiowej. Módlmy się również za powołanych przez Boga do wyłącznej służby Bożej, aby poszli za głosem powołania, a także o wytrwanie w powołaniu dla tych, którzy już udzielili Bogu pozytywnej odpowiedzi. dwudziestego czwartego kwietnia rozpoczęły się zapisy do naszego seminarium. Informacje z tym związane można znaleźć na stronie seminarium. Powyższe intencje powierzmy Bogu za wstawiennictwem patrona naszego seminarium, błogosławionego księdza Jana Machy, męczennika. Komunikat podpisał Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. I nasze ogłoszenia. Zapraszamy Was serdecznie dzisiaj na piętnastą trzydzieści na nabożeństwo majowe. W tygodniu odprawiamy je o godzinie siedemnastej trzydzieści. Dzisiaj o godzinie dwudziestej medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Kolekta dzisiejszej niedzieli przeznaczona jest na cele parafialne. Składamy Bóg zapłać za składane ofiary. W poniedziałek w kościele rozpoczyna się strojenie organów, które będzie trwało dwa lub trzy dni. W środę rano o ósmej czterdzieści pięć zapraszamy na śniadanie dla seniorów, a o osiemnastej czterdzieści pięć odbędzie się spotkanie lektorów. W piątek o szesnastej spowiedź i próba grupy dzieci przed pierwszą komunią świętą ze szkoły numer jedenaście. W sobotę o siódmej trzydzieści duszpasterze odwiedzają chorych z posługą sakramentalną. Chorych prosimy zgłaszać do zakrystii lub telefonicznie, w nagłych przypadkach o każdej porze. W sobotę o dziesiątej spowiedź i próba dzieci i rodziców przed pierwszą komunią świętą szkoły podstawowej numer jedenaście. O trzynastej pierwsza komunia grupy dzieci ze szkoły podstawowej numer jedenaście. O siedemnastej spowiedź dla dzieci i rodziców, którzy obchodzą rocznicę pierwszej Komunii Świętej. Przyszłą niedzielę o godzinie jedenastej rocznica pierwszej komunii. Zapraszamy dzieci w strojach komunijnych lub na biało. Prosimy przynieść świece chrzcielne, komunijne. Dzień wcześniej zapraszamy dzieci i rodziców na spowiedź o godzinie siedemnastej. Przyszłą niedzielę o dwunastej trzydzieści pierwsza komunia Szkoły Podstawowej numer jedenaście. Kolekta przyszłej niedzieli będzie przeznaczona na potrzeby archidiecezji. Zapraszamy na pieszą parafialną pielgrzymkę do Częstochowy w dniach od dwudziestego dziewiątego lipca do trzeciego sierpnia. Zapisać się można w kancelarii lub przez formularz dostępny na stronie naszej parafialnej w zakładce aktualności. Tam, jak również na plakatach, które wiszą na drzwiach, są wszelkie informacje. W sobotę dwudziestego maja zapraszamy na ogólnopolskie czuwanie na Jasnej Górze organizowane przez Katolicką Odnowę w Duchu Świętym. Zapisy w zakrystii lub telefonicznie, koszt trzydzieści złotych. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę.
Zmarła Danuta Poloczek, przeżyła lat sześćdziesiąt osiem, mieszkała przy ulicy Śląskiej. Jej pogrzeb w poniedziałek ósmego maja o godzinie dziewiątej w parafii w Kamieniu pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.